Zapraszam Ciebie na odcinek. Kolejny odcinek z cyklu Ikony Kina.
Really think you should.
Świat bez mafii nie istnieje. Musi istnieć przecież ład, gdzie jest bezpiecznie i drastycznie. Ta cała dychotomia prowadzi do nieuniknionego balansu, w którym silniejszy wygrywa, a słabszy przegrywa. Dzisiejszy odcinek zbudowany będzie z materiałów pokazujących, jak jeden człowiek zwołuje ekipę o podobnych sobie przekonaniach i buduje królestwo oplecione z przykrych zdarzeń i doświadczeń. Szereg znaczeń wypływających z gangsterki nasuwa się jeden: rozboje, haracze, dragi, zastraszanie świadków. Zwróćmy uwagę na jeszcze jeden istotny szczegół. Boss mafii to w dużej mierze władca, autorytet w ciemnych kręgach, który przywdziany w płaszcz, kapelusz, eleganckie buty, jak również wyposażony w Thompsona, rządzi interesem. Zanim były gangi, powstały młodzieńcze grupy, które, żeby przetrwać, pałały się nielegalnym procederem, aby być na szczycie. Konflikt powstawał w momencie, gdy dwie ekipy wchodziły sobie w drogę. Wówczas wszystko mogło odbywać się zupełnie inaczej. Sergio Leone stworzył coś niepowtarzalnego, epickie dzieło połączone z muzyką Ennio Morricone, który za sprawą dźwięcznej nuty staje się reżyserem filmu, to on buduje przestrzeń. Sam film pięknie ukazuje przemiany od momentu wspomnianego przeze mnie młodzieńczego wybryku do lat rozkwitu mafii, w której to nasz główny bohater wycofuje się z interesu, ponieważ zauważa, że kumple idą na całość i planują eliminować niewygodnych świadków. Co prawda ekranizacja trwa 4 godziny, ale patrząc na sposób kreowania postaci, jak również na samą prostotę zespalającą wszystko w całość, można stwierdzić, że dla tych kilka chwil warto przeżyć zawrotną akcję. Światowej sławy muzyk, który kręcąc się w tytułowym Cotton Club naraża siebie i innych na spotkanie z wilkami biznesu. Kto raz wejdzie w ich strukturę, już nigdy z niej nie wyjdzie, bowiem gang rządzi się swoimi prawami, zwłaszcza gdy w grę wchodzi żona gangstera, którą planuje odbić wspomniany artysta. Rozpoczyna się wyścig z czasem, a i sam wirtuoz nie dość, że przyciąga tłumy, to jeszcze zajmuje pozycję lidera grupy w siatce przestępczej.
Film stworzony przez Coppolę zabiera w podróż napędzaną dynamicznymi dźwiękami, jak również barwną opowieścią o dwójce zakochanych w sobie ludzi, ustrzegających się kuli z każdej ze stron. W roli głównej zobaczymy Richarda Gere'a. Traumatyczne doświadczenie na rzecz utraty bliskiej osoby, odciskające swe piętno w dorosłym życiu. Chęć zemsty jest na tyle duża, że sam bohater przenika bez trudu do znanej z dawnych lat przestrzeni. Buduje się obraz buntownika, tracącego wszelkie dobra na rzecz lidera nowojorskiego gangu. Walka, choć będzie niełatwa, ma swój wielki finał, prowadzący do zapisania się złotymi zgłoskami. Film Martina Scorsese traktować należy jako proces dojrzewania, przemian, rodzących się skrajnych emocji w kontekście chłopca pozostającego przed trudnym wyborem. Co dalej? Na uwagę zasługuje jeszcze jeden element, montaż czasowy, który podkreśla moment mijającego czasu. Co rosło w siłę w czasie, gdy Jan Paweł II nawoływał do pokoju, a Popiełuszko przelał krew za ojczyznę. Zdaniem Macieja Kawulskiego potęgą w tamtym okresie była mafia pruszkowska, która niejednego była w stanie zastraszyć, wymusić haracz, czy też zabić w ostateczności i to bez mrugnięcia oka. Umówmy się, ten cały proces kształtowania się półświata był na porządku dziennym. Kiedy ktoś usłyszał hałas, to według twórcy tylko książka spadła. Jeden z nielicznych filmów, gdzie fabuła równa się treści. Widz został od początku do końca wciągnięty w dynamiczny, wartki akcji świat, w którym wymowne gesty czy słowa wskazują na podporządkowanie sobie innych ludzi, którzy idą za mówcą niczym ćma do światła, a kto nie posłucha, ten ginie. Dzieło na wybuchowym poziomie i to dosłownie, bowiem naszym głównym antagonistą jest człowiek, który tworząc różne ustrojstwa eliminuje wrogów, usuwa ich niczym pionek z planszy gry. Działa z ramienia Pruszkowa, który w tamtym momencie stanowił filar gangów polskich, o czym wprost mówi reżyser. Mimo że odkrywa przed widzem tylko fragment opowieści o Pershingu, to jednak zwróćmy uwagę na to, co dzieje się dalej i kto pociąga za kurtynę. Najnowsza odsłona serii jasno wskazuje na ciążący wybór między Nosem a Goebbelsem. Obaj panowie dbają o swą rodzinę, ale gdy wchodzi ich kres, uaktywnia się złowieszcza bestia, uśpiona gdzieś w podziemiu. Czy konflikt zostanie zażegnany? Przekonaj się sam. Zapraszam serdecznie na grupę recenzje filmowe oraz stronę Movies Hunters. To tyle, do zobaczenia, cześć!